Dobry wieczór paniom.
Dobry wieczór Państwu.
Wszak zawsze tak bywało, z historii nam już zostało. Wielce godni żaglowie biesiadowali na zdrowie. By więc zadośćuczynić tej pięknej tradycji, za radą wieszcza Adama staropolskim zwyczajem. Poloneza czas zacząć, podkomorzy rusza, z lekka zarzuciwszy wyloty kontusza i wąsa podkręcając, podał rękę Zosi.
I skłoniwszy się grzecznie, w pierwszą parę prosi. Za podkomorzy szereg pary się gromadzi, dano hasło, zaczęto taniec, on prowadzi.
Szanowni Państwo, drodzy maturzyści, spotykamy się w ten niepowtarzalny, wyjątkowy wieczór na jedynym w swoim rodzaju balu, balu studniówkowym. To już od jutra będziecie odliczali dni do matury. Z mojej matury pamiętam jeszcze jeden zwyczaj. Mówiło się, że aby odnieść sukces na maturze, należy pogłaskać kolano pani dyrektor.
Jednak zadanie to nie jest takie proste. Chodzi o to, żeby zrobić to niepostrzeżenie. Nie radziłbym pytać o pozwolenie, ponieważ wtedy czar pryśnie, a śmiałek może odnieść uszczerbek fizyczny. A teraz niech żyje bal. Życzę Wam zabawy do białego rana. Bal studniówkowy Anno Domini 2016 Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 w Jarocinie uważam za rozpoczęty.
Don't want it, don't want it, don't want it, don't want it. No, I don't want you no more. No, I don't want you no more. No, I don't want you no more. You fooled me, baby, you got me good. You tricked me, time's up, I knew you would. You would. Don't wanna be alone anymore, but you keep shutting all of the doors. No, I don't want you, no. No, I don't want you, no. No, I don't want you, no. No, I don't want you. You're lying, baby, like it's your job.
But I figured you out, but you never thought I would. That I would. I see you're so two-faced. I wait for the real thing. Love ain't a race. No, I don't want you, no. No, I don't want you, no. No, I don't want you, no. No, I don't want you. No, I don't want you, no. No, I don't want you, no. No, I don't want you, no. No, I don't want you. Oh, my baby, we're so through. It hurts me too. I've never met a man like you. What the hell'd your mama do? No, I don't want you, no. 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 No, I don't want you, no.
Moi drodzy, mamy dla Was życzenia jak najłatwiejszych arkuszy, przemiłych komisji, połamania długopisów, połamania języka na ustnych maturach. Pamiętajcie, nie ścinajcie włosów i pamiętajcie, kolanka pani dyrektor czekają.
Pan dyrektor już powiedział wam, że tyle wam życzę. Ja myślę, że to się wszystko spełni, bo wierzę, że jesteście najfajniejsi, najlepsi, najsympatyczniejsi, najzdolniejsi i że ta matura będzie wszystko naj, że ta matura to po prostu tak sobie przejdzie, ale trochę musicie popracować nad nią.
W ogóle wszystko naj.
Ale dzisiaj wieczorem nie myślimy o maturze, nie myślimy o szkole, tylko się bawicie. Bawcie się dobrze, w najlepszym towarzystwie.
Panie dyrektorze?
Pan dyrektor i pani dyrektor już wszystko powiedziała, więc ja wam tylko życzę wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego i powodzenia na maturze.